Dzień dobry.
Dzień dobry. Co pan tutaj robi? Przecież to jest moja taksówka.
Chyba pani żartuje, to jest moja taksówka.
O, nie, nie, nie. Ten pan jest mój.
Nie, proszę pani, ten pan jest mój.
Nie świruj pan. Pa pan jest mój, czy pan jest tego pana? Czyj pan jest?
Czyj pan jest?
To jest y, taksówka pana Piotra. Po panią zaraz pewnie kolega przyjedzie.
Ale pan jest moim panem. Zawsze z panem jeżdżę. Ja nie chcę z nikim innym.
Gdzie pani jedzie? Może jedziemy w tym samym kierunku?
Jadę na basen na Wilanów.
Ja tam jadę na trening, to możemy jechać razem.
Co prawda chciałam być z panem Hubertem Quo Vadis, ale już trudno.
Dobra, to już jedźmy, nie bądźmy tak w stójce.
Piotr Świerczewski? Muszę panu powiedzieć, że jest pan moim ulubionym piłkarzem.
Piłkarze. Wie pan, ja zawsze marzyłam, żeby być waks. Ja w ogóle jestem bardzo dobrym materiałem na żonę, tam piorę trochę, gotuję, prasuję też.
Dobrze, dobrze, ja już mam żonę.
Na mecze to mogę ja chodzić, nie?
Jestem byłym piłkarzem, ja teraz trenuję M M A.
Mnie to się podoba, jak ci zawodnicy zawsze wychodzą przy tych różnych e, piosenkach. To się marzy, żeby mi pani Edyta Górniak zaśpiewała, jak ja bym wychodził.
Niech pan to jeszcze przemyśli.
Jesteśmy na miejscu.
To ile płacimy?
To ile płacimy?
Przejazd w parterze.
Chyba w barterze. W piątek dwudziestego pierwszego lipca we Wrocławiu będzie moja walka Fame M M A. Zapraszam wszystkich do oglądania przez pay-per-view. Przez mojego linka można kupić oglądanie. Wszystkie pieniążki zostaną przeznaczone na cele charytatywne.